Tak już wyglądają pąki jagody kamczackiej. Mamy połowę lutego i pąki zaraz rozkwitną. Jest już późno, żeby robić jakiekolwiek cięcia, natomiast u mnie, jak zawsze, nie wyrobiłam się z niczym i cięć drzewek nie zrobiłam. Co jeszcze będę mogła, jak będą chłodniejsze dni, to przytnę jeszcze, a co nie, trudno, zostanie na następny rok. Trochę się życie komplikuje i wtedy tak wygląda. A tak wygląda porzeczka czarna. Zobaczcie, jakie ma olbrzymie pąki. A tu mamy porzeczkę czerwoną. Porzeczka czerwona ma znacznie, znacznie, znacznie drobniejsze pączki. Widać, która będzie szybciej rozkwitać. Tak, kochani, wyglądają moje czosnki, które późno zimą już sadziłam. Jak pamiętacie, to było naprawdę późno. Jeśli mi się uda odnaleźć ten film, a pewnie się uda, bo jest na moim kanale, to Wam go tam gdzieś u góry podlinkuję. W każdym bądź razie mogłabym już zdjąć tą włókninę, ale jeszcze nie zdejmę, bo obawiam się, że będzie zresztą to, co z tą, z tą roślinką. Coś obgryzło jej czubek. No i prawdopodobnie ptaki obskubały, bo one uwielbiają skubać. Dobra. Także zakrywamy delikatnie. Niech sobie leży. I idziemy oglądać dalej. Powiem Wam, że jeśli chodzi o jagodę kamczacką, no to pąki są naprawdę ładne. Czarna porzeczka to samo. A tutaj grusza. Tutaj jest grusza, to jest konferencja. Powiem Wam, wygląda, że, że chyba przeżyła zielone, elastyczne gałązki, elastyczny pianiek, więc raczej jest szansa, że coś z niej będzie. Zobaczymy jak druga. Tu mamy drugą. Oczywiście nie to, tylko tamto. O, o, o tamto. O, o tamto. Ładne zielone. Ładny zielony czubeczek. Troszkę jakby gorzej przezimowała, może przez to, że tu się właśnie przyczepił jej wąs od winogrona, gdzieś nie przyuważyłam na jesieni. I to jest faworytka. Na tę chwilę, zobaczcie, jest to tylko taki jeden prosty badyl. Dopiero tu w tym miejscu będzie się roz, rozkrzewiał.
Zastanawiam się, za ile lat tu jakieś uszkodzenie pniaczka, najprawdopodobniej zrobione przez jakieś zwierzę albo przeze mnie, jak tu coś robiłam. W każdym bądź razie to jest taka dość świeża sprawa, ale już się powoli zaczyna tam zabliźniać, więc mam nadzieję, że nic, nic to nie sprawi, że ta roślina mi padnie, to drzewko. A tu zobaczcie, kolejna porzeczka i są tam takie suche, widzicie, porzeczki? Suche badylki. Tych badylków gdzieś nie wycięłam w porę i już zaczynają się psuć. A co za tym idzie? Tu na to białe to nic innego jak zarodniki grzyba, który atakuje właśnie porzeczki, atakuje wiśnie i wszelkiego rodzaju inne drzewa. Szczególnie jeśli te drzewa są właśnie nasadzone w dość gęstych warunkach, a tutaj miały naprawdę gęsto. Powiem tak, porzeczki były mocno przecięte, więc jeśli chodzi o wielkopąkowca, tak, wielkopąkowca, to widzę jeden tutaj, jednego. Od razu go usunę, bo i tak to nic nie da. I tu jest drugi. Natomiast reszta krzaków jest całkiem przyzwoita. Nie widać więcej oznak bytności tego szkodnika. Więc, więc trzeba się tylko cieszyć. Biegniemy dalej, zobaczyć, jak tam się sprawy mają. Tutaj mam, kochani, posadzone w zeszłym roku jeżyny bezkolcowe i no tylko się cieszyć, na tę chwilę przezimowały, ale mówię, mamy połowę lutego. Jest jeszcze możliwość, że one mogą mi przemarznąć, bo jednak te najgorsze są te wiosenne przymrozki, te późnowiosenne przymrozki, które robią w sumie największe szkody. Mam tylko nadzieję, że posadzona przy murze daje jej ten mur wystarczającą ochronę od tych właśnie przymrozków. Zobaczymy, jak to wyniknie i co z tego będzie. Tu już wyrasta klematis. Klematis, klematis. Zeszłoroczne klematisy, zeszłoroczne. To jest już naprawdę stara roślina. Na tę chwilę jeszcze pąków, a nie, widzę pąki, widzę, są i pąki. Także na pewno będzie rosła, ale jeszcze zobaczymy, jak to tak po prawdzie będzie. O, a tu zagubiony mój śrubokręt. Ha, co to się nie znajdzie po zimie w ogrodzie. A szukałam go i nie mogłam nigdzie znaleźć.
Także kochani, w ogrodzie wszystko zaczyna powoli wyrastać. Cebulowe na, na tą chwilę zaczęły wystrzelać wręcz. Zaczęły wręcz wystrzelać. Tutaj mam nic innego jak y, hortensję. Hortensję ogrodową. Jeden pąk właśnie widzę przemarzł, więc nic z niego nie będzie. Natomiast tutaj mam takie pąki, które, które są zielone. Postaram się w tym roku je przykryć, jak będą takie przewidywane większe mrozy. Może coś z tego będzie i może wreszcie uda mi się dochować ładnej rośliny. O tej porze roku rabata ozdobna nie wygląda imponująco. Jedynie co to rododendron ładnie utrzymuje liście. Róża w tym roku też nie zgubiła wszystkich liści, więc stwierdziła, że nie będzie się ogołacać. Dzwonki też niczego sobie. Bukszpany podrosły. A propos bukszpanów, jakby ktoś miał ochotę na bukszpany, to niech pisze. To coś poradzimy i wyślemy. W zeszłym roku posadziłam tu spore ilości bylin, różnego rodzaju bylin i powiem Wam, że zastanawiam się, czy coś z tych bylin zostało. Część widzę, że na pewno jest, na przykład tutaj taka margaretka. Natomiast było też sporo takich innych różnych bylin, naprawdę ładnych i zastanawiam się, czy one odbiją, czy nie. Podejrzewam, że tak. Aczkolwiek zawsze jest ta taka, wiecie, na wiosnę taka, no takie uczucie. Wyrośnie, nie wyrośnie, może zmarzło, może padło. A tu, kochani, już wyrasta spod tych liści. Też musiałabym tu przyjść, troszkę to ogarnąć. Spod tych liści wyrasta nic innego jak yy, irys bezbródkowy. Tak, irys bezbródkowy. Tu i mam też tu. Już jest taki nawet fajny. Także tylko patrzeć, jak zacznie kwitnąć. Bo powiem Wam, że irysy, jeśli chodzi o te irysy bezbródkowe, one naprawdę pięknie i bardzo wcześnie kwitną. Inne kwiaty jeszcze praktycznie ich nie ma. Natomiast te już są Ale ja dzisiaj przyszłam do ogrodu, nie żeby pokazywać Wam, co tam już urosło, ale to, co zamierzam robić. Kochani, dzisiaj przyszłam do ogrodu po to, by coś niecoś posiać. Powiem Wam, że trochę mam tu ciasno, ciasno, ciasno z tego względu, że tu złożyłam sobie moje ograbie, haczka, różne inne rzeczy. Tu mi się doniczka przerzuciła, a w doniczce nic innego jak tulipany. Zobaczcie, jak krzywo wyrosły, tak parły do góry. Tutaj mam natomiast na pewno szafirek i zdaje się, że żonkile. Mam nadzieję, że za czterdzieści dni będą ładne już kwitnące. No ale to wiecie, jeszcze trochę czasu. Co ja tu mam? Cebula mi rośnie. Dobra, niech rośnie, będzie szczypior. Podejdziemy sprawdzić, jaka jest dzisiaj temperatura, bo na zewnątrz jest około trzech stopni. Natomiast w foliaku, nie wiem, czy to będzie widać, w foliaku mamy cztery stopnie, czyli jest stopień różnicy. No to myślę, że nie jest źle. Zrobię sobie tutaj zaraz rządeczki i pokażę Wam, co ja też wysieję na ten czas, czyli na czas, kiedy będziemy czekać, aż będzie pora sadzenia pomidorów czy też papryk właśnie w foliaku. Kochani, zrobiłam kilka rządków, wlałam wody. Oczywiście powiem tak, sporo było wilgoci w glebie. Mogłabym tego nie robić, ale zrobiłam to dlatego, że nie chciałabym musieć za dzień czy dwa, czy tam z tydzień podlewać tego po prostu po posianiu. Dlatego stwierdziłam, że to będzie lepsza opcja, a później podleję już, jak te kiełkujące nasiona będą tam miały te kilka milimetrów, wtedy po prostu będzie to łatwiejsze. Na tą chwilę już zasobność akurat tej ziemi wody jest dość spora, więc już jest fajnie, bo inne lata, jak miałam folię założoną, to po niespełnym, niepełnym sezonie praktycznie w foliaku po takiej zimie było tak sucho, że ciężko było nawodnić tą ziemię. Tutaj na szczęście na tyle sporo wilgoci się skraplało i z powrotem wsiąkało, czy po ścianach, czy spad-, spadało po prostu na tą glebę. Było sporo też wlane na jesieni wody do foliaka, żeby właśnie nie było takich sytuacji. Także kochani, już Wam pokazuję, co ja tam będę sadzić w tym sezonie.
No i takie oto warzywka na tym prowizorycznym, bardzo prowizorycznym stoliczku. A mianowicie rukola, szpinak, czosnek niedźwiedzi, pietruszka cukrowa, rzodkiewka podłużna, mieszanka sałat liściowych i sałata masłowa. Także tak to wygląda. Mamy sześć siedem rządków, także dwa rządki dorabiam i sieję. Powiem Wam tak, yy, mieszankę sałat na pewno się uda, bo są to fajne sałaty, fajnie rosną. Yy, mogę mieć problem tu ze ślimakami, co wiem, że może się zdarzyć, dlatego zastanawiam się, czy nie wysiać tego znacznie więcej. Także zobaczymy. Wysieję najwyżej troszkę więcej i zobaczymy, co z tego będzie. Pietruszkę cukrową mam pierwszy raz taką, natomiast wsieję sobie z dwa rządki tu, natomiast resztę wsieję sobie dopiero gdzieś tam, jak będę miała zagon przygotowany. Zobaczymy, jak będzie rosła. Mam nadzieję, że fajnie, bo wszyscy mówią, że to jest naprawdę dobra pietruszka, więc zobaczymy. Rukole to każdy zna, czosnek niedźwiedzi. Próbowałam dwa razy robić sadzonki, nie wyszło. Teraz spróbuję w foliaku, może to będzie ten właśnie ten moment. Jeśli chodzi o szpinak, szpinak bardzo fajnie rośnie i, na, i w foliaku tak wczesną wiosną, jak i na gruncie. Na gruncie też się bardzo ładnie udaje. Oczywiście nie wolno go zbyt późno sadzić, bo jeżeli się posadzi go zbyt późno na wiosnę, to bardzo szybko wybija w pędy kwiatostanowe, więc... A my chcemy liście, a nie pędy, więc wiadomo. Wiadoma sprawa, nie? No. Także na zbiór jesienny dopiero gdzieś tam w sierpniu, a na ten wczesny, no to luty, marzec spokojnie trzeba już siać. Biorę się, słoneczka moje. Nawet nie spojrzałam, kiedy to się wczesna wiosna. Widzicie, rzodkiewka też pisze. Piszą wczesna wiosna, natomiast powiem Wam, że w zeszłym roku posiałam ją trochę później, gdzieś dopiero w maju, no i była kicha, jeśli chodzi o rzodkiewkę. Już Wam pokazuję, gdzie co posiałam. Pierwsze dwa rzędy. Pierwsze dwa rzędy to nic innego jak sałata liściowa Baby Love i powiem Wam, że rozsypałam sporo nasion. Rozsypały mi się po prostu, wy-, wysypały się z pudełka, więc będę miała tu na pewno zagęszczenie duże roślin. Następne dwa rządeczki, trzy nawet rządeczki, to jest nic innego Jak widać tam nasionka, rzodkiewka. Starałam się tak dość rzadko je siać, ale mogą być zagęszczenie, przerwie się. Następnie mam rządek czosnku niedźwiedziego. Powiem Wam, że czosnek niedźwiedzi ma dość spore nasiona. W paczuszce to jest normalnie jakaś porażka, bo nie wiem, czy było dwadzieścia nasion. Następnie mam sałatę masłową, dwa rządeczki o tych białych właśnie nasionkach. Następnie mam rukolę. Mam rządek rukoli i powiem Wam, że rukola, nie wiem, czy się kiedyś nad tym zastanawialiście, tak? Yy, dla laika rukola to jest co? Jak sałata, prawda? A to niestety nie, to bardziej jak kapusta i rzodkiewka z jednej rodziny. Jednakowe nasiona mają. Dalej mamy dwa rządki szpinaku i dwa rządki, takie dość długie, w poprzek foliaka, w takim miejscu, by nie przeszkadzały, nawet gdyby tu przyszły pomidory lub papryki, bo pomiędzy można spokojnie będzie wsadzić jeszcze krzak właśnie tej pietruszki cukrowej. Zobaczymy, jak się uda i zobaczymy, czy mi tych moich warzywek tutaj nie zjedzą ślimaki. Mam jeszcze tutaj spory zagon, taki może nie szeroki, ale spory. Tutaj będę dosiewać nasiona w miarę jakby upływu czasu. W zeszłym roku właśnie większość miałam posiane z tej strony i tak słabo tu rosły. Na jesieni poprawiłam tu troszkę ziemię, dowiozłam kompostu, przykryłam y, też papierem, nawiozłam, przykryłam papierem, dałam jeszcze właśnie kartonem, dałam jeszcze tutaj trochę obornika, dałam tu trochę kompostu, trochę ziemi jeszcze takiej dodatkowej. No zobaczymy, zobaczymy, co z tego będzie, czy to będzie rosło, czy nie, czy to będzie naprawdę takie słabe. No i w tym roku muszę koniecznie z tego kąta zabrać już tą winorośl, bo jednak co prawda ona by fajnie rosła w foliaku albo pod folią, pod warunkiem, że to by była szklarnia i wysoka do tego i taka, żeby ją można było na przestrzał wietrzyć, bo tutaj to się nie sprawdza, ona też łapie mączniaka i nie ma co tu dużo gadać. W tej chwili zobaczcie, to są nic innego jak właśnie grzybem pokryte pędy, które pozasychały w zeszłym roku na jesieni. Więc koniecznie przyciąć, wykarczować to stąd, wyrwać, wsadzić gdzieś indziej, bo tutaj to będzie słabizna. Po drugiej stronie patrzcie, jak pięknie przezimowały mi tam w kącie właśnie za narzędziami, bo tu taki sobie wstyd powiedzieć, ale pokazać, ale no taki sobie tutaj właśnie składzik tych moich rupieci zrobiłam. I tam właśnie rosną sobie szczepione przeze mnie róże.
Takie zwykłe ogrodowe róże, które posadziłam przyciętych latem zeszłego roku gałązek. No i w tym roku jest całkiem spora sadzonka. Oczywiście tam troszkę trzeba będzie nawozem jeszcze je tam chlapnąć jakimś obornikiem albo czymś, żeby one ładnie się jeszcze wzmocniły. I na wiosnę wysadzę je po prostu na zagonek. No ale na tą chwilę tak to wygląda. No nic, kochani. Żegnam się z wami. Tu mam jeszcze sporo nasion, których akurat teraz nie będę siała, bo mam tu jeszcze yy, rzodkiewkę, jutrzenkę, mam tu jeszcze marchewki różnego rodzaju, ale marchewek na razie siać nie będę. Marchewki wysieję trochę później. Zabiorę jeszcze moje opakowania na rozsady, no bo już pora najwyższa seler siać. Jeszcze go po prawdzie nie posadziłam, nie posiałam. Ale wiecie, już pora. Tak samo jak i cebu-, na cebulę, jak i na y, por. No ale mamy połowę lutego. Niektórzy powiedzą, że do marca to jeszcze sporo czasu. No faktycznie do marca jest jeszcze dwa tygodnie. Dwa i pół tygodnia nawet. Ale wiecie co? Ja już nie mogę, szczególnie gdy tak pięknie prześwituje mi słoneczko przez folię. A, a propos folii. Mimo że jest tutaj, no, tylko stopień różnicy, to tak myślę, czy by nie przykryć tego mojego foliaka tu w środku jeszcze dodatkowo włókniną. I chyba tak zrobię, aby jednak te nasionka miały troszkę lepsze warunki, a później to wszystko zdejmę, jak już zacznie kiełkować. Także, kochani, na tym kończę i do następnego razu. Pa, pa!